Elżbieta Biskup zaprezentuje dzisiaj swoje podopieczne i z repertuarem o miłości. Przed chyba tak rokiem albo z hakiem, też na zamku pamiętam, taki trochę koncert pożegnalny tej ekipy Mirażu, tej bardziej już dojrzałej, bo idącej na studia. Dzisiaj troszkę młodszych twarzy, tak? Właśnie, jak, i trochę wymieszane, prawda? Bo dwa pokolenia jakby, czyli Wiraż przenika się z Mirażem.
Dokładnie. Koncert walentynkowy dzisiaj troszeczkę nosi inny tytuł, bo już jesteśmy po walentynkach. Z miłością przez życie.
Ale na miłość nigdy nie jest za późno.
Taki dzisiejszy mamy koncert, taki tytuł koncertu, e, więc miłość ma różne odcienie, więc i też różne przesłanie. I, i tak dzisiaj poukładałam ten koncert. Tak, racja, jest przenikanie się młodszych wokalistek ze starszymi. Te młodsze zostały zaproszone niejako też i nagrodę za to, że tak chętnie uczestniczą w zajęciach i tak bardzo chcą śpiewać. Bo to nie zawsze tak jest. Natomiast jeżeli chodzi o starszy skład, to przede wszystkim są to wokalistki z koła emisji głosu i interpretacji piosenki estradowej dla dzieci i młodzieży i oczywiście też składu mirażowego. Dzisiaj też wzmacniany właśnie tym kołem. Mam nadzieję, że, że, że będziemy dalej śpiewać zespołowo. Zresztą ja wprowadzam na zajęciach solowych śpiew zespołowy, kilkugłosowy. Tłumaczę to dzieciom i młodzieży, że największe gwiazdy zaczynały od zespołów, od chórów Whitney Houston, od gospela, tak, czyli chóru właściwie kościelnego. Więc jak chcą w tym kierunku podążać, to, to po prostu e, powinni śpiewać zespołowo e, również. Więc e, staram się utrzymać tą tradycję, a dzisiejszy koncert, tak, jest tradycyjny, już co najmniej dziesięć lat, już ma taką, e, bo chyba wcześniej tych koncertów nie było, ale później tak stało się, że, że był tradycją i bardzo mocno przygotowywany przez młodzież wokalną.
No.
I, i zresztą tematyka miłosna w piosenkach no, jest przepiękna i, i, i dzisiaj myślę, że też te piosenki, które wybraliśmy na dzisiejszy koncert, na pewno dużo wzruszeń naszej publiczności, wiernej publiczności, bo to przecież najbliżsi, rodzice, czy też przyjaciele, babcie, dziadkowie, bo przecież tak jak z dziećmi, czy też z młodzieżą rozmawiam, kochamy świat. Więc to jest, to jest chyba najważniejsze, szczególnie w dzisiejszym czasie.
Czy dla kogoś śpiewającego taka piosenka właśnie miłosna, o uczuciach, o przeżyciach uczuciowych, o miłości?
Tak, ale też jest piosenka o miłości do Boga, tak? Po prostu tak samo, więc po prostu też, też, yy, yy, więc to jest też bardzo ważne, że to nie tylko Kwestia e, relacji damsko-męskich, ale też w ogóle e, bycia w środowisku, tak, międzyludzkim.
Okej, ale generalnie o uczuciu.
To jest też miłość do otaczającego nas świata. I myślę, że, że tutaj ta tematyka jest najbardziej, jak najbardziej aktualna cały czas i będzie aktualna, będzie bardzo potrzebna. Ja się cieszę, że udało się tak zebrać skład. Cieszę się, że te młodsze dziewczęta, które dzisiaj wystąpią, podpatrują, już się pytają, jak z repertuarem. Wiadomo, że muszą zaczekać jeszcze na, na takie te wielkie piosenki o miłości, bo przecież to jest kwestia też i emocji, które w sobie mają w danym wieku, tak. Ale ogromnie się cieszę, że, że są dzisiaj z nami. No i oczywiście bardzo też z tego miejsca dziękuję panu Danielowi Rożek, bo od jakiegoś czasu jego wokalistki zasilają również zespół wokalny Miraż. To nie jest powiedziane, bo kiedyś było tak, że tylko moje wokalistki czy wokaliści w ogóle z moich kół wokalnych, gdzie pracujemy nad emisją głosu solowo, śpiewają również w Mirażu. Bardzo mnie to cieszy, że, że tutaj mam wsparcie w moim kolegu, jeżeli chodzi o mojego kolegę młodszego, że po prostu dziewczęta, są to dwie dziewczyny świetnie zresztą śpiewające, które od tego roku szkolnego zasiliły skład zespołu wokalnego Miraż. I oby, by tak było, abyśmy wytrwali.
To jeszcze zapytam o ten repertuar, bo widziałem, że jest i klasyka polskiej muzyki rozrywkowej, o na przykład Chciałabym damą być, ale też są bardzo nowoczesne, takie współczesne utwory, czyli Rihanna, więc rozstrzał jest.
Tak, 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 tak. Młodzież no, szuka, ja jej pomagam w tym. Oczywiście też podaję e, przykłady z klasyki polskiej piosenki, nie tylko o miłości, ale też, że, że szukają, że słuchają, że, że proponują. Sprawdzam, czy to jest na ich możliwości, też nie, e, wokalne. Ja zawsze byłam takim nauczycielem, który zmuszał do poszukiwania i, i, i bo najprościej, oczywiście nie na wstępnym etapie, gdzie, gdzie dopiero w ogóle zapoznajemy się z tym, czy, czy słyszymy, czy nie słyszymy, czy, czy jesteśmy w stanie zaintonować cokolwiek e, swoim głosem, e, to wiadomo, że trzeba podać to, tak? E, i, i, i trzeba w jakiś sposób utorować to myślenie o śpiewaniu. E, natomiast Kamila Til, która dzisiaj występuje, chyba jest taką weteranką w dobrym słowa tego znaczeniu. Ja ją znam Ponad dziesięć lat, bo zaczynała chyba w Kuźni Raciborskiej, kiedy ja też przyjeżdżam na warsztaty do Kuźni, prowadząc je, a dzisiaj śpiewa w zespole Miraż, jest jedną z moich bardzo ważnych wokalistek i czekam na ten moment, kiedy, kiedy po prostu zacznie wypływać gdzieś tam. Zresztą tutaj za chwilę Państwo się przekonacie, no, jest wiele wspaniałych głosów i myślę, że, że może nie do końca już ja, tak, ale, ale będzie to na pewno świetny warsztat do dalszej pracy. Tym bardziej, że młodzież chce. Więc myślę, że powinniśmy zrobić wszystko, żeby umożliwić jej uczestnictwo w zajęciach i, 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 i no po prostu dopingować ją do tego. Po prostu.
Bardzo dziękuję.
Dzięki, Mariusz.
Super.